Słuchajcie, drodzy widzowie, podobno jest jakaś awaria i generalnie internet przez chwilę nie działa albo dalej nie działa. Powiem wam tak, wszystkie karty mi się wyłączyły i nic mi tu nie chce działać prawidłowo, jak powinno, a nawet jak działa, to mnie wylogowywuje, więc szkoda trochę. Ale jedna rzecz jest warta do poruszenia. Wiele z was się pyta, czy opłaca się inwestować w te nowe naklejki, jak one będą wyglądały i co z nimi będzie, a ja wam powiem jedno. Powinny być na promocji na przestrzeni najbliższych kilku miesięcy w 70%, w 75% tańsze. W sensie inaczej, tańsze. Promocja oczywiście będzie dotyczyła kapsułek, bo jak sobie teraz będziecie chcieli na przykład wpisać kapsułki, o dobra, to się a to i tak jest zbyt długie hasło, żeby było widoczne. Będziecie chcieli sobie wpisać kapsułki 2025. Dosłownie musiałem się wszędzie logować, czy to YouTube, czy to Steam, inne rzeczy, masakra. Ale jak sobie wpiszecie kapsułki 2020, niestety jeszcze nie wyskakują, ponieważ są na tradebanie i będą miały unbana. Kiedy będą miały unbana? Chyba na przestrzeni najbliższych 2 dni, z tego co kojarzę. Bo 12 się pojawiły, z 12 na 13, więc pierwsze kapsułki powinny być chyba 20 na 21, no coś, znaczy 21, a kolejne będą 21, więc w jeszcze większej ilości. Według mnie Valve raczej doda tą promocję i według mnie nowe naklejki nie są wcale takie fajne, jakby się mogły wydawać tak swoją drogą. Jestem bardzo ciekawy, jak się one sprzedadzą, bo to wydaje mi się, że powinno być najważniejsze pytanie. A nawet jeżeli teoretycznie sprzedadzą się słabo, no to dopiero wtedy będziemy mogli sobie gdybać i rozmawiać, czy rzeczywiście będzie można się opłacało coś tam kupić. Osobiście uważam, że trzeba na spokojnie poczekać. Pamiętajcie jednak, że nie ma magicznej kuli, a nuż Valve może zrobić promocję albo w zasadzie jej nie robić, albo w ogóle po prostu stwierdzić, że nagle doda promocję na kilka dni i wtedy je usunie. Nie miałoby to kompletnie sensu, bo Valve rzeczywiście jest nastawione na zysk, no ale co, jest to jak najbardziej możliwe. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy wy inwestujecie lub będziecie, albo nawet i planujecie zainwestować w kapsułki z 2025 roku z Budapesztu. Jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam oczywiście do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla nas wspierających w postaci nowych graczy, jak i sponsorów oraz na Discordzika, gdzie macie nic innego jak konkursik na 20 paysafe card oraz na kolejne 20 paysafe card. Wszystkie zasady są łatwo, bardzo łatwo, no w fajny sposób wyjaśnione. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.